Temperatury powyżej dwudziestu stopni Celsjusza już w najbliższą niedzielę. O ile w sobotę temperatury w Polsce nie będą jeszcze mocno wzrastały, bo raczej będziemy mieli tutaj temperatury na poziomie dwunastu do trzynastu stopni Celsjusza, o tyle w niedzielę bardzo szybko nastąpi napływ zdecydowanie cieplejszych mas powietrza, co widzicie też za moimi plecami. W godzinach jeszcze południowych, w Polsce zachodniej w szczególności, damy, da się odczuć temperatury na poziomie siedemnastu do osiemnastu stopni Celsjusza, ale to tylko na początku, bo później bardzo szybko te temperatury wzrosną do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni Celsjusza. Najcieplej ma być w okolicach Zielonej Góry, Poznania, Wrocławia, tam dwadzieścia dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni Celsjusza i widzą to wyliczenia tak jak modelu E C M W F, tak samo modelu ICON, również modelu Swiss. Tu raczej wiązki pod tym kątem są pewne, więc przed nami bardzo ciepła niedziela. Co więcej, niedziela całkiem pogodna, bo raczej bez opadów, które będą poza naszymi granicami i raczej z większą ilością przejaśnień, szczególnie w Polsce południowo-wschodniej, wschodniej i też zachodniej. Cóż, wszystkiego dobrego na nadchodzący weekend.